Warszawska Szkoła Ukraińska ma nową siedzibę. W placówce uczy się około 250 dzieci uchodźców z Ukrainy. Marszałek Hołownia w swoim liście wyraził nadzieję, że w nowej siedzibie ukraińskie dzieci będą mogły bezpiecznie uczyć się i pielęgnować wartości, które łączą oba nasze narody. Oto treść listu. Bardzo dziękuję za zaproszenie na uroczystość rozpoczęcia nowego roku szkolnego oraz oficjalnego otwarcia nowej siedziby Warszawskiej Szkoły Ukraińskiej. Serdecznie pozdrawiam całą szkolną społeczność i wszystkich zgromadzonych gości. Pierwszy wrześniowy dzwonek jest sygnałem, że skończyły się wakacje i czas odpoczynku od szkolnych obowiązków. Jest również oczywistym znakiem rozpoczęcia nowego roku nauki, dla niektórych pierwszego, dla wielu już kolejnego. Ale przede wszystkim jest to zapowiedź nowej podróży w świat nauki, zdobywania wiedzy o sobie i otaczającym świecie. Dzisiejszy dzień w Warszawskiej Szkole Ukraińskiej ma szczególny wymiar. To nie tylko powrót do pracy i codziennych obowiązków, lecz także uroczysty moment otwarcia nowej siedziby szkoły. To wyjątkowe wydarzenie łączące w sobie nadzieję, determinację i wspólnotę. Wartości, które mają dzisiaj dla nas szczególne znaczenie. Głęboko ufam, że w nowych murach ukraińskie dzieci i młodzież będą mogły bezpiecznie rozwijać swoje talenty i tożsamość, uczyć się w duchu wzajemnego szacunku i pielęgnować wartości, które łączą oba nasze narody. Polska i Ukraina są dzisiaj sobie bliskie, jak nigdy dotąd, a Warszawska Szkoła Ukraińska jest ważnym świadectwem naszej solidarności, przyjaźni i wspólnej przyszłości. Uczniom życzę pasji w zdobywaniu wiedzy, odwagi w stawianiu pytań i wytrwałości w dążeniu do wyznaczonych sobie celów. Nauczycielom i wychowawcom satysfakcji z pracy, cierpliwości i niegasnącej wiary w potencjał swoich uczniów. Rodzicom dumy i radości z sukcesów dzieci. Niech nowa siedziba Warszawskiej Szkoły Ukraińskiej dobrze służy całej waszej społeczności. Niech będzie symbolem nadziei, że nawet w najtrudniejszych czasach można budować, tworzyć i patrzeć z ufnością w przyszłość. Gorąco dziękuję osobom, organizacjom i instytucjom, które przyczyniły się do otwarcia tej placówki. Łączę wyrazy szacunku i raz jeszcze najserdeczniej wszystkich pozdrawiam. Szymon Hołownia.